Słuchajcie, dzisiaj taki dzień. Wczoraj trochę musiałem odpocząć, a dzisiaj taki dzień też na spokojnie. Graty sobie leżą, powoli gwintuję gwinty. Część zrobiłem tam już z tyłu szósteczką ręcznie, ale znaczy wkrętarką, ale teraz robię ręcznie, bo te gwinty tutaj do łączników stabilizatora, do tych gniazd i inne ważne gwinty robię ręcznie, żeby ich nie przeciągnąć, żeby dobrze trafić. No i tak to wygląda, no niestety, no te gwinty są pozalewane, tutaj sopelków troszeczkę jest, tak jak widać, tam jakiś żużel, to też trzeba będzie szczotką drucianą i potem piachem. No, także takie zadziorki, to wszystko do szlifowania, tak jak tutaj. No niestety, no te sopelki są zawsze przy konstrukcjach cynkowanych. Kupiłem już sobie tarcze fibrowe i będę jechał z tym tematem. No tak to wygląda, no mówię, no tam różnie ludzie różnie mówią, cynkuje się, nie cynkuje się, no ale tak jak widać, no mówię, robię zbliżenia, nic nie ukrywam, tak to wygląda. Te wszystkie zakamarki tu i tu, gdzie tam da radę, to wszystko poprzelewam jeszcze epoksydem z pędzla, a potem na gotowo pomaluję pistoletem. Także no tak to wygląda.